Cześć, Pasieka Gromadzyń. Jest niedziela, siedemnastego marca. Pszczółki pięknie latają. Jest godzina jedenasta gdzieś dochodzi. Chcę zrobić przegląd, bo ostatnio pogoda była niezaładna, ciągle, ciągle wiało. A dzisiaj jest naprawdę ładnie. Tak to wygląda. Wszędzie tutaj pięknie pszczółki pracują, oblatują się. Trzeba będzie im troszkę wylotki poszerzyć. No tutaj w tych nie, bo tutaj jest wylotek taki stały, ale tu gdzie są te kratki metalowe, no to trzeba będzie. Pięknie latają. Pięknie. Coś wspaniałego. Pogoda jest piękna. Jest po prostu na razie bezchmurne niebo, wiatru nie ma. No miało być ciepło. Nawet do dwudziestu stopni ma dochodzić. Ale zapowiadali wiatr, a jak na razie jest bezchmurnie. Zajrzyjmy do uli, może nagram jak do tej szóstki. Jeszcze nie nagrywałem dawno. W tym roku, jak tutaj zaglądam, no coś pięknego. Po prostu tutaj całe niebo. Pszczółki latają. Mają pełno pyłku z wierzby. Super. No tydzień to nie było za bardzo lotów, były pojedyncze po wodę, no czasem coś tam z pyłkiem. Wczoraj widziałem, już latały. No tak jak widać, ostatnio jak nagrywałem, była w miarę taka pogoda, to tutaj ledwo co zaczynało kwitnąć, a w tej chwili, no są pszczoły oczywiście, ale popatrzcie, jak już e, przebrane są te kotki. Ale tu pszczół jest, ja cię kręcę. Słyszycie? To jest wszystko bzyczenie pszczół, które są na tej jednej wierzbie mojej tutaj. Niesamowicie. No jest ich tu chyba setka na takim małym krzaczku. Pięknie, pięknie. Po prostu patrzcie, po kilka na gałązce. Wspaniale. Dzisiaj bardzo pięknie nanoszą. Po prostu super dzień dla pszczółek. Także po prostu nie mogłem wytrzymać, żeby nie przyjść do pasieki. Myślałem, że jeszcze jest chłodno, bo to jeszcze nawet nie ma jedenastej, ale no jak widać trzeba otworzyć bardziej.
Troszkę pootwierać, gdzie się da. Zaglądniemy do tej szóstki. Tutaj rodzinkę na siedmiu ramkach jest, a była na jedenastu. Ale o jedną za duże, bo ostatnia e, po prostu skisła. Ale nic, będę na dziesięciu po prostu musiał. No trzeba podymić. Pszczoły fajnie chodzą, nie powinny być za bardzo złe. Ale i tak trzeba trochę podymić. Tutaj nie dawałem pierzgi. To jest silna rodzinka, aczkolwiek aczkolwiek e, po prostu nie miałem tyle. Gdybym miał więcej, to bym podał. Także nie, nie, że specjalnie nie dawałem, bo nie trzeba. Przydałoby się nawet i silnej rodzince na pewno. Zwłaszcza, że ten tydzień był bezlotny. Zobaczymy, tu były ramki z, z boku. Czy wyjadły pokarm? A, tutaj jest. Tutaj jest. Trzeba będzie odsklepić. Odsklepiamy. No, gęsty pokarm, czyli nie spleśniały. Nie, znaczy spleśniały. Nie skiśnięty, on tak kiś, kiśnie, wtedy się robi woda taka. O, dużo go tu nie ma. Tutaj patrzcie, nawet pyłek jest. Bo ja to chyba zabrałem. Był bliżej tam i one zaczęły już nosić. No ale nic, muszą po prostu to wyjeść. O, tu gdzie podrapałem dłutkiem, to wyjadły. A gdzie nie było, to nic. No i właśnie dlatego trzeba to poprawić. Tu nie miałem widelczyka chyba na pasiece. Dobra. Dobrze, to zrobione. Powinno być już wcześniej to zrobione. Myślałem, że tak jest. O, widzicie, na zatworomacie już są pszczoły. Także co tu dużo gadać. To znaczy, że idealnie jest gniazdo. W tej chwili powinno być na ciasno, żeby ogrzewać czerw. I tak to wygląda. Jeżeli na ostatniej ramce jest dużo pszczół, to znaczy, że jest ok. Aczkolwiek trzeba patrzeć, czy już nie zaczyna brakować miejsca. Teraz bardzo jest szybki rozwój, bo było dużo czerwiu.
I to bardzo skokowo, czasem naprawdę. Widzicie, to jest pierwsza ramka. Pszczół, pszczółki obsiadają na czarno. Przynajmniej tą stroną całą. Tutaj troszkę jakieś są przerwy, ale też nieduże. Co my tu mamy? Tutaj. <laughs> Tutaj jest świeży, błyszczący nakrop. Albo z wierzby, albo przeniesiony z innych ramek. Aczkolwiek jak widzieliście, za zatworem nie było e, tego, co było nie zasklepione, to nie przenosiły. No cóż, ciężko powiedzieć. Możliwe, że to troszeczkę z tamtej strony, z tej nie. E, parę centymetrów jest prawdopodobnie wierzbowego już nakropu. No, pszczółki coś tam latały wczoraj, niedużo, ale z dwie trzy godzinki była taka temperatura. Bardzo wiało, ale słońce było i one, i one dawały radę. No, jak na razie rodzinka spokojna. Tutaj jest pszczoła chyba sklenar, aczkolwiek kupiona matka, kupiłem mu nasienioną, padła i one wychowały sobie drugą, ratunkową. Prawdopodobnie przy przeglądzie zgniotłem. Albo kupiłem szajs, no ale, ale pszczoła fajnie, że jest łagodna. Tutaj wypolerowane miejsce. Podmucham, wtedy one się rozchodzą. Nie ma jeszcze czerwiu, ale pokarmu nie ma tak dużo. Nie ma, nie ma. Patrzcie, tu z góry jest trochę zasklepionego, a tu dół jest pusty. No trochę, trochę, trochę wyjadły. Mam nadzieję, że naniosą. Ja mam jeszcze takie ramki całe z pokarmem, pozabierane. Więc możliwe, że za zatwór za dwa trzy dni, jak zobaczę, jak to, co dzisiaj odsklepiłem teraz, przeniosą, to dam jeszcze jedną całą i ją odsklepię. A zobaczymy, może z drugiej strony będzie więcej. No, tu już jest czerw. Tu jest czerw, ta strona. Tutaj też jest. Dobra, chowamy. Chciałem matki poznaczyć, ale kurczę, nie mam jeszcze. Y, zamówiłem mazaki. O, jaki barciak. Dobra, zabiłem go. No to, to jest, to jest problem beleczek. Widzicie, ja nic nie dmucham, jak na razie nic mnie nie atakują, nawet nie ma sensu, wcześniej parę dmuchnąłem. Ale pszczoła bardzo spokojna.
Tu jest też ramka. O, tu jest matka. Widzicie? Mateczkę? Nie jest znaczona. Ja bym ją teraz chapnął i zaznaczył. No ale tu też jest czerw. Cała ramka z czerwie. Praktycznie. Są jajeczka. Dobra, chowamy. Gdzie ta matka? Chyba przeszła na drugą stronę. Trzeba ostrożnie, żeby ją gdzieś z boku nie... One lubią wchodzić z boku. Można ją wtedy zgnieść. Parę matek już niestety zgniotłem. Po prostu, no miałem przegląd za tydzień, patrzę, mateczniki ratunkowe. No to, no to największa prawdopodobność jest, że to przez mój przegląd, nie? Nie było tak, że ja widziałem, że ją zgniotłem, tylko po prostu, no skoro, skoro tydzień po przeglądzie okazało się, że coś się z matką stało, no to czuję się winny. Tutaj też czerw. Czerw. No nie ma dużo pokarmu. Te dwie ramki to całe czerwy praktycznie. Bardzo, bardzo wyczyszczone. No tak jak myślałem, z cztery pięć ramek będzie czerwiu. Także no fajnie, fajnie, naprawdę. Tutaj pusta. Dużo miejsca. Dużo miejsca. Nie widać czerwiu. Na trzech ramkach nie ma dużo. Aczkolwiek ostatnio była taka pogoda, że nie ma dużo jajeczek, prawie w ogóle. Tam na pierwszej trochę widziałem. W niektórych miejscach, tam gdzie czerw się wygryzł. No dzisiaj pewnie będzie walić jajko. No, tu jest cała ramka pokarmu. Cała ramka. Dobrze. Ja jej nie odsklepiam. Bo pszczoły na niej siedzą. One mają taki zapas. W razie czego na, e, na to, żeby tam głodu jakiegoś nie było. Jest jedna ramka, to, to jest fajnie. Spokojniej e, będę spał, <laughs> że jak ktoś ci mówi, że jest. Dobra, ja tutaj daję pauzę. Nakręcę e, w ulu jakimś jeszcze, w którym nie było pierzgi. Zobaczymy, jak, jak to wygląda. To znaczy, w którym była, w którą dałem pierzgę, nie? Bo tutaj nie dodawałem i widzicie, na trzech ramkach, ale prawie całe ramki od góry do dołu czerwiu. I jajeczek, no bo tam już się sporo wygryzło. Zaglądniemy teraz do siódemki. Zobaczymy na tą ramkę z pierzgą, którą podawałem około tygodnia temu. Jak to wygląda, jak dzięki temu zaczerwienie jest. Rodzinki są mniej więcej równe si siłą, przynajmniej w tamtym roku były. Ale po zimie też wydawały się. Tutaj są ramki odsklepione. No ta jest praktycznie sucha. Tu jest kilka komórek, ale to o, wszystko, wszystko ładnie przeniesione, wyjedzone. Że tą ramkę mogę zabrać do siebie.
I ją z ula zabrać będzie do miodni, super ramka. Nieprzeczerwiona, z tamtego roku właśnie z miodni. Tutaj mamy kolejną, ta strona jest czyściutka, tutaj parę tych komóreczek. Ale to, to ja na to nawet nie patrzę, to zabieram. Albo, albo wezmę, pod wieczór zabiorę. Żeby wyczyściły, wezmę to szybko, skrobnę. Do wieczora to one to przyniosą. Szkoda troszkę, o, pszczoła, nie chcę ci krzywdy zrobić. O, one to przyniosą. To jest kilka komórek, w sumie mógłbym to już zanieść, ale co mi? Podejdę jeszcze raz. Pasiekę mam za domem, więc żaden problem. O, tu też pszczółki siedzą już na macie. A tu ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O Jezu, ale tam było siedem. No to nie, ta rodzina chyba była jednak silniejsza. Dziewięć to dużo. Ale dodałem, było na ośmiu, jedną ramkę z pierzgą dodałem. Dlatego jest więcej. No, to było dziewięć, ja ściśniałem, a później poszerzyłem tą ramką z pierzgą. O, widzę ostatnia ramka z pokarmem. Oj, te rękawiczki muszę już wyprać albo kupić nowe. Się klei wszystko. No, tu jest dużo pokarmu. Przydałoby im się to odsklepić. Także pszczoły na razie to odłożę, ale na koniec e, odsklepię tą ramkę. Strząsnę te pszczoły. Mam tu zmiotkę albo po prostu wy-, wyczepię je. Strząsnę. No, tutaj pszczoły się interesują. Zaczynają. Trzeba podmuchać lekko. Tu i tak ten podkurzacz chyba kupię nowy, mam sentyment, bo to po dziadku. Ale po prostu zatyka się tą, daje się górę i od razu od razu gaśnie, nie? I trzeba później chwilę czekać, rozpalać, rozdmuchiwać. O, tu kolejna z pokarmem. Tak, tu trzeba będzie odsklepić tą jedną i ją przełożyć nawet chyba za, za matem, bo za dużo dziewięć ramek teraz. Prawie cały korpus. Tu jest już, tu już, już czerw. No ale popatrzcie, tutaj jest trochę takiego nakropu. Albo z wierzby, albo po prostu przeniosły z innych ramek.
No, a te są bardziej zaciekawione mną niż tamte, ale nie ma tragedii. Trochę, żeby do środka dymu weszło, żeby one poczuły. Patrzcie, prawie cała ramka czerwiu. Jedna, druga strona. Piękna, pięknie zaczerwiona. Czerw ładnie zbity. Tu jest matka dwuletnia z żółtym opalitkiem. Krainka, jaka dokładnie nie wiem niestety. Zamówiłem odkłady wtedy. Akurat to był odkład kupiony. Pytam się, jaka tu jest. A pszczelarz zapomniał. No widzę, nie pamiętam, od którego kupowałem. No i krainka, bo oni tylko krainki mają. Albo prima, albo marynka, albo dobra. Bo takie, takie matki mieli. No, widzicie, jak dymu nie ma, to one też chodzą po tych ramkach na górę i to nawet nie chodzi o to, że gryzą, żądzą, tylko po prostu też ramka tu się wygryzło sporo. Tu jest prawie trochę więcej, ale też ładnie. Trochę już wygryzionego. No najważniejsze, że to jest czerw zamknięty, to znaczy, że w ciągu kilku dni się wygryzie i rodzina będzie silniejsza. No chowajcie się. No patrzcie, jak atakują. No i właśnie, podkurzacz chwilę stał, jeszcze z otwartym, z otwartą tą górną częścią, a i tak przygasł. To jest to, o czym mówię, że chyba trzeba będzie zainwestować w nowy sprzęt, taki, w którym to tak szybko nie będzie gasło. Zobaczymy. Kolejna ramka z czerwiem. Tu jest matka.
Czyli która to już? Czwarta ramka z czerwiem. Tam były trzy albo cztery w poprzedniej. Już sam nie pamiętam, chyba trzy. Ale nie było jajek, no był zimny tydzień. Wiało. I matki nie za bardzo czerwiły. Nie widać takiego czerwia otwartego za bardzo. Ja też tak się nie przyglądam, bo to jednak o tej porze roku to przeglądy jak najszybciej. No, tu jest piąta ramka z czerwiem. Widzicie, tu się już wygryzło. Pięć ramek. No i sporo tego czerwia. Dobra, tu już jest pokarm. Dobra. Pokarm trzeba będzie odsklepić. Czyli tak, która to była ramka z pierzgą? Niby ta. No, pierzgi prawie nie ma, a czerw już jest zakryty. Także widzicie, wyjadły wszystko. Wszystko na rozwój poszło. Niesamowite. Prawie nie widać, że tu była pierzga. Kilka żółtych komórek to chyba nawet z wierzby przyniosły. Ale, ale jest pięć ramek yy, i to takich sporych. Muszę sprawdzić dokładnie, kiedy ja to dawałem. Tą pierzgę. No, ładna, ładna rodzinka. Pięć ramek czerwiu, fajnie. Tu jest dwójka, czyli ta ramka, co pokazywałem ostatnio, że dałem pierzgę i tam były jajeczka. Chcę wam pokazać, jak teraz wygląda ta ramka. To jest ta. Tu jest wszędzie czerw zasklepiony. I tu są gdzieniegdzie jajeczka. No, praktycznie wszędzie w pustych. Także wyjadły. Tu jest matka. Tu jest czerw kryty, czerw otwarty, jajeczka. Cała ramka. Są cztery ramki, ale praktycznie już całe. Widzicie? Gdzieniegdzie tylko na górze są wianki. Pięknie. Cztery ramki. Ale z tego to jest ponad trzy ramki. Widzicie? Czerw kryty. Że super. Dobra, daję pauzę. Zaraz zrobię podsumowanie.
Tak, jest już po przeglądzie. Cóż mogę powiedzieć? Różnie jest, naprawdę. W niektórych rodzinkach jest moc, siła jest super po prostu, ale w innych jest trochę gorzej. No najgorzej jest z jedenastką, nie ma matki, są trutówki. Będę ją łączył z ósemką. Ósemka też nie jest za silna, ale matka tam jest, tylko po prostu słaba rodzina. One były najsłabsze, ta jedenastka, no co zrobić? Będę musiał zaraz e, e, zrobić tak, że chyba wysypię te pszczoły gdzieś kawałek dalej. Te co wrócą, to wrócą. Powinny być to normalne pszczoły lotne. E, a trutówki zostaną, mam nadzieję. No i połączę jutro z ósemką. Dam na górę ósemki. Krata odgredowa, może bez. No nie wiem, jeszcze muszę doczytać, bo nie miałem jeszcze takiej sytuacji z trutówkami. E, także nowe doświadczenie. Niestety i takie doświadczenia też się zdarzają. Wiatr się wzmaga, czyli jednak w prognozach dobrze mówi, że dziewiało, tylko na szczęście dopiero po południu zaczyna, nie? Już jest pierwsza, więc przeglądzik u mnie trwał dwie i pół godziny na dwanaście uli, uli, żeby przejrzeć, ale dosyć dokładny, najdokładniejszy w tym roku. No i tak jak mówię, kurczę, no najwięcej czerwiu jest no cztery ramki, ale takie solidne, plus na piąte jajeczka już się pojawiają w niektórych rodzinach. Yy, no mówię, no te dwa ule, no połączymy, zobaczymy, co z tego będzie. Yy, co jeszcze? No w paru ulach pokarm wszędzie jest ok, aczkolwiek tu w tych szóstka, dziewiątka było go trochę mniej. Jeszcze były zapasy, powiedzmy jedna ramka cała zasklepiona, ale tam gdzie czerw, to praktycznie puste ramki. To mnie zdziwiło, coś tak słabo przynoszą przy czerwiu. No może wyjadły teraz i przyniosą, jest ciepło, zobaczymy. No osklepiałem ramki tam, gdzie nie było lub było mało tego pokarmu, mam, mam schowane ramki z, e, z pokarmem, więc nie ma problemu. Po prostu je e, doniosę. Tutaj trójeczka, dosyć fajna, tu z cichej wymiany matka, ale dosyć ostre są. To była prima łagodniutka, a teraz no trochę mnie, trochę mnie tutaj męczyły, ale są cztery ramki z czerwiem zamkniętym i na piątej już jajeczka. I tyle. Także no mam nadzieję, że wam też się udało zaglądnąć. Dzisiaj około osiemnastu stopni, więc naprawdę ciepło. Słoneczko, super warunki.
I się biorę za tą jedenastkę moją. Tą trutówkę. No matki nie ma, przeglądałem dwa razy wszystkie ramki, ale są jajeczka, także w niektórych komórkach jedna jajeczka, w innych kilka. No więc z tego co czytałem wcześniej o trutówkach, tak to mniej więcej wygląda. No i czerw trutowy. Nieduże, rzadko. Po prostu taki nie zwarty czerw, tylko gdzieniegdzie po prostu co dziesiąta komórka trutówka. Już zasklepione jest kilka e, ramek czerwiu trutowego. Także trzeba działać. Cześć, trzymajcie się, hej.